Witajcie. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam zaprezentować Forda Mondeo. Samochód pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku, a swoją pierwszą rejestrację miał w dwa tysiące trzynastym roku. Auto wyposażone jest w silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek sześć i mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych o oznaczeniu EcoBoost. Główną zaletą tego samochodu jest to, iż auto pochodzi z polskiego salonu. A przebieg tego egzemplarza to zaledwie sto osiemnaście tysięcy kilometrów. Samochód prowadzi się i wygląda jak dosłownie jak nowy. Auto wyposażone jest w instalację gazową z homologacją do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na aucie znajdziemy dosłownie dwa delikatne otarcia, które możemy nazwać śladami eksploatacyjnymi. Na błotniku trysa ponad wlewem paliwa i klamką drzwi pasażera. Z zalet tylne, tylne szyby są przyciemnione, a pod nimi znajdziemy ładną chromowaną listwę ozdobną. Lusterka składają się automatycznie po zamknięciu samochodu. Podczas otwierania lusterka otwierają się automatycznie. Na dachu znajdziemy oryginalne fabryczne relingi dachowe. Auto stoi na ładnych szesnastocalowych felgach aluminiowych. Dodatkowo do samochodu dorzucamy komplet opon zimowych na felgach stalowych. Z tyłu w zderzaku znajdziemy czujniki ułatwiające parkowanie. Czujniki parkowania znajdują się również w przednim zderzaku. Z przodu znajdziemy ładny chromowany grill. Auto wyposażone jest w oryginalne światło do jazdy dziennej. Na przednich błotnikach znajdziemy ładne chromowane elementy. W lusterkach znajdują się kierunkowskazy. Z tyłu lampy są światłowodowe. Znajdziemy trzy ładne światłowody idące przez całą długość lampy. Bagażnik jest dosłownie ogromny, a butla gazowa znajduje się w miejscu koła zapasowego. Klient dodatkowo dorzuca matę, zabezpieczając bagażnik przed pobrudzeniem, oraz roletkę oddzielającą przestrzeń ładunkową od części pasażerskiej. Z boku znajdziemy wnękę, na przykład na trójkąt. W otwarciu klapy znajdziemy naklejkę odblaskową przypominającą trzecie światło stop. W otwarciu bagażnika znajdziemy ładną metalową listwę ozdobną, zabezpieczając zderzak przed porysowaniem. Wlew benzyny jest bezkorkowy, a tutaj obok umiejscowiony jest wlew do gazu. Ukryty on jest pod klapką. Z tyłu miejsca jest naprawdę dużo, a wnętrze wygląda jak i pachnie dosłownie jak w nowym samochodzie.
Na środku znajdziemy podłokietnik. W oparciach foteli znajdziemy praktyczne kieszonki. W jednym, jak i w drugim. W tunelu środkowym znajduje się gniazdo dwanaście woltów oraz popielniczka. Na drzwiach znajdziemy ładne listwy ozdobne, a tylne szyby sterowane są elektrycznie. U góry znajduje się również głośnik wysokotonowy, a na dole kolejny głośnik oraz taka wnęka na drobiazgi. Auto wyposażone jest w zaczepy Isofix, przez co podłączenie fotelika dziecięcego nie będzie sprawiało problemu. Wnęki w drzwiach są wyprofilowane w taki sposób, aby spokojnie zmieściło się tutaj puszka z napojem. Kokpit wygląda ładnie i nowocześnie. Po otwarciu drzwi znajdziemy ładne, chromowane listwy ozdobne. Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość poprzez elektryczną regulację. Dodatkowo mamy tu regulację odcinka lędźwiowego. Na drzwiach przednich również znajdziemy ładne listwy ozdobne, a poniżej panel do sterowania szybami i lusterkami. Szyby sterowane są elektrycznie, tylne szyby możemy wyłączyć przez przycisk rodzicielski. Tutaj mamy regulację lusterek oraz przycisk do składania lusterek zewnętrznych. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy panel do sterowania światłami. Warto zwrócić uwagę, jest tu czujnik zmierzchu. W związku z czym w dzień możemy jeździć spokojnie w światłach do jazdy dziennej. W momencie, kiedy się ściemni lub wjedziemy do e, tunelu, światła same automatycznie nam się włączą. Zegary umiejscowiono są w takich sportowych tubach. A na środku znajdziemy wyświetlacz z komputerem pokładowym. Przebieg naszego egzemplarza to sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Wszystkie dane z komputera możemy przełączać przyciskiem na kole kierownicy. Mamy zużycie chwilowe, odległość do opróżnienia, temperaturę zewnętrzną, średnią prędkość, średnie zużycie paliwa, zużycie chwilowe. Warto zwrócić uwagę, iż średnie zużycie paliwa to osiem przecinek sześć litra, ale gazu. Kierownica w całości obszyta jest skórą, a z boku znajdziemy wyprofilowania, w której idealnie leży ręka. Są tu przyciski do sterowania radiem oraz komputerem pokładowym. Kierownicę możemy również regulować w dwóch płaszczyznach. Na głębokość, jak i na wysokość. Kokpit w całości wykonany jest z wysokiej jakości materiałów. Wszystko jest miękkie i przyjemne. Na konsoli środkowej znajdziemy przycisk do wyłączenia czujników parkowania, a przednia szyba jest podgrzewana.
Poniżej znajdziemy fabryczne, oryginalne radio oraz panel do sterowania klimatyzacją automatyczną. Klimatyzacja jest dwustrefowa. Kierowca i pasażer niezależnie mogą regulować sobie temperaturę. Mamy też, te, też przycisk auto, przez to e, temperatura dopasuje się i siła nadmuchu oraz kierunek do temperatury, która w środku panuje. Poniżej panelu z klimatyzacją znajdziemy otwierany schowek. Znajduje się tu również gniazdo dwanaście woltów. Idąc dalej, przechodzimy do gałki zmiany biegów. Skrzynia jest tutaj sześciobiegowa. Na konsoli środkowej znajdziemy dwa miejsca na kubki z napojami oraz miejsce na małą puszkę energy drinka. Znajduje się też wnęka, tutaj możemy wrzucić na przykład drobne do koszyka. Tutaj jest przycisk do przełączania instalacji gazowej. Idąc dalej, znajdziemy miękki podłokietnik, w którym znajdziemy dwa schowki. Jeden mały i drugi głęboki. Warto zwrócić uwagę, iż w tym dużym schowku znajdziemy kolejne gniazdo dwanaście woltów oraz wtyczkę A U X. Same listwy ozdobne, jakie są na drzwiach, idą też przez środek, jak i po stronie pasażera. Tak jak z tyłu rozmawialiśmy o głośnikach, tak samo z przodu w słupkach znajdziemy głośniki wysokotonowe oraz w drzwiach kolejne głośniki średniotonowe. Łącznie jest tutaj osiem głośników. Do auta posiadamy komplet książek serwisowych oraz wydruk z cepiku potwierdzający historię oraz przebieg auta. Na podsufitce znajdziemy miejsca na okulary. Idąc dalej, znajdziemy lampki. Pod względem bezpieczeństwa znajdziemy tu poduszkę powietrzną kierowcy, pasażera, boczne poduszki powietrzne oraz kurtyny powietrzne oraz poduszkę kolanową kierowcy. Pod maską znajdziemy dynamiczny silnik o pojemności jeden przecinek sześć i mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych o znaczeniu EcoBoost. Znajdziemy jeszcze tutaj informację o serwisie olejowym. Przegląd był wykonany na około sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku i zalany jest pełnym syntetykiem.